Robimy krótką rundkę do Alberobello. Jadymy. Trzeba zakluczyć mieszkanie, co by nikt nie właził. I znaleźć torową drogę. Wszędzie zakazy.
Do góry na razie musisz. Możesz w prawo.
È inutile suonare qui, non vi aprirà nessuno. Il mondo l'abbiamo chiuso fuori con il suo casino. Una bugia coi tuoi, il frigo pieno e poi un calcio alla TV. Solo io, solo tu. È inutile chiamare, non risponderà nessuno. Il telefono è volato fuori giù dal quarto piano. Era importante, sai, pensare un poco a noi. Non stiamo insieme mai, ora sì, ora qui. Soli, la pelle come un vestito. Soli, nel cuore guarda chi c'è, io e te.
No myśmy dojechali do Alberobello. Tutaj, gdzie są te śmieszne domki Trulli, czy jakoś tak. Przypuszczam, że turystami będzie zajebane, bo już widać, że parkingi to jest masakra. Każdy chce jak najbliżej podjechać. Jest miejsca, nie jest za dużo. Idziemy walczyć z turystami. Pogoda się wyklarowała troszkę. Od rana było tak se, ale już jest git. Przyjedziemy, połazimy, piwko wypijemy. No i spadamy nad morze. <laughs> Tu idą tędy. Owocki rosną. O, jak tam jest. Idziemy, strzelimy fotkę.
Dinero, además eso, hostia. Si yo subo un tío. Vai.
Sei stato bravissimo, ora andiamo avanti, dai.
No, fajnie to wygląda wszystko. Śmiesznie. Kraina skrzatów.
Salute, amore. Ti sei fatto tanto male, mamma? Amore, devi stare attento. Guarda che la mamma non correre.
Samochody malowane. Tam są stare, takie niewyremontowane. Zaraz tam też wejdziemy. Co tutaj jest? Domek Trulli. Czy restauracja, czy co to jest? Knajpeczka taka mała.
Ricordati che
No, ludzie jak mrówków. Aga gdzieś tam weszła i zaginęła. Tu są takie nieładne. Nieładne, droga zamknięta, nie wolno tutaj chodzić, ale to wszystko jest tutaj oryginalnie jeszcze nie wyremontowane, nie przygotowane pod turystów. <laughs> Tutaj był chyba pokój dziecięcy. A tutaj jest toaleta publiczna, przypuszczam, bo muchy latają. Nie, tutaj był piec, komin mają, wentylacyjny. Drzwi.
Афера века. Он есть, его нет. И по факту, ну, так как у нас тут постоянно коллеги нас поджимают, уже я здесь вроде бы кто-то.
Tam są trzy domki, dwa takie domki niewyremontowane, wiesz, sypiące się. Ale fajnie, bo tam już wchodzisz normalnie, widzisz, jaki syf jest, jak to duża sala, taka dwa mała sala.
Ale powiem ci, że one dość duże, ja mi się wydawało, że one są naprawdę mniejsze.
No jak się tam weszło, no.
One tutaj...
Zdjęcie to trzeba zrobić gdzieś tam, kurwa. Zdjęcie to trzeba zrobić tam na początku, było fajne. Jak to całe wszystkie wyrastały, ale to później najwyżej jeszcze. Tu jest cały jakiś kompleks.
No to jest bardziej wyremontowane.
No, perché è venuto uno. Si è messo a tozzare, ha detto allerta, che non so niente io.
No, tu się remontuje kolejna knajpa pewnie, bo coś wielki taki ten domek.
Wyremontowane, tak? A oni to remontują tutaj.
No, tam remontują, no.
Sobie to nie będą też do noclegu.
No tu są noclegowe, to może wynająć, no.
No.
Kosztuje trochę.
Wiem, że dużo, ale...
<laughs> Dzieciaki imprezę mają.
Jakie dziadki.
No dużo jest, no, parę jest starszych. Buongiorno.
Buongiorno. Nie, że
Oj. Ojej, to przejściowy jest duży to jest. Tutaj było palenisko, żeby było ciepło przy łóżku. <laughs> No i jeszcze strych mieli. Tu jest cały kompleks też, widzisz, połączone, to wszystko musi być dość duże. No? Pokoiki do wynajęcia.
No to już w ogóle nowocześnie, ładnie. Bez kamieni, otynkowane. Ciekawe, trzeba było znaleźć na bookingu, ile kosztuje wynajęcie tutaj takiej miejscóweczki. To też do wynajęcia. Ale to chyba tylko tak na jedną noc. Bo tu teoretycznie do miasta też trzeba kawałek, żeby zjeść coś. Tu też jest ładnie. O, i pusto, zobacz. Adolf był tutaj też. On gdzieś tutaj musiał się mieszkać w którymś tym z trulli. Tutaj był Adolf. Ciemno. Właśnie popadało troszeczkę.
Wlazło to gdzieś daleko.
Odświeżyło. Odświeżyło powietrze. Fajnie, duszno się, już nie jest tak duszno. Jest też taras, może z tego sklepu się wchodzi. A tam też jest taka miejscówka. To już jest.
To jest najlepsze.
<laughs> No.
No powiem Ci, że to wygląda tak, jakby ktoś remontował i nie skończył.
Nie no.
Bo to są kafelki.
No, schowana kuchnia jest w szafie. Też jest wszystko ładnie przygotowane. Tu łazienkę przypuszczam, no. Troszkę zdemolowane. Super. No tiene nada, ¿eh? Boiler z wodą jeszcze wisi.
A mira, allá Miguel Ángel. Tam jest do spania.
Jest jeden pokój, a tu jest sypialnia. Wow. No, małe to, ale fajnie. To jest chyba gościnny.
Wiesz co, to jest ktoś zaczynał tu remontować i nie skończył.
No, nie skończył.
To jest nowocześnie zrobione, bo widzisz, kafelki są.
No, już rozwalony kibel, widzisz, już to ktoś rozkopał.
No, a to jest coś, ktoś chciał...
Ale ładnie, no fajnie, takie coś jak się wynajmie, to już widać, jak to wygląda plus minus.
Ale strasznie to jest to okienko malutkie, bunkry.
Bez okna, bez niczego, no. Kuchnia w szafce schowana. Fajne, fajne.
Osa się spocił. Ale się spocił. Ma pot na plecach. Nie, no glało go trochę deszczem. Wszyscy się pochowali, pospierdzielali, włącznie ze mną. A on twardo stał i czekał na środku ulicy. Kurde. Ile tu jest Polaków? Jezu, jedna grupa taka starszych ludzi jest, ale no tak gada ta baba głośno, że masakra jakaś. Bo była sama na wycieczce. Ojejku, tak to jest. Polacy jak są za granicą, to też jakby byli sami. <laughs> A my se człapiemy, człapiemy, człapiemy i oglądamy. I zaraz pójdziemy chyba na jakąś kawkę albo piweczko i zobaczymy co dalej. Co my dalej będziemy łazić? Bo tutaj za bardzo nie ma plaż, gdzie się opalać, plażować. Zostaje nam tylko i wyłącznie łażenie i oglądanie i podziwianie. No, się można zagubić. Dużo tutaj to miasteczko jest. Można powiedzieć, że ono było duże.
Aga dorwała już ciacho. Jest szczęśliwa. O, ten jest ładny. Tu jest knajpeczka. Nie dojdziemy za daleko. Jakie okamerowanie? Jest masakra.
Aga tylko gitara.
I głos też ma fajny.
W tym morzu, kurwa, ludzkich głów. Nie wiem, czy coś jeszcze widać.
Chciałbyś ponad głowami.
Cafe al Peperoncino. Idziemy szukać jakiegoś baru na dole, coś się napić.
Soli, lasciando la luce accesa. Soli, mangiando un panino in due, io e te. Soli, col tempo che si è fermato. Soli, però finalmente noi e di più cosa vuoi? Na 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 na. Soli, lasciando la luce accesa.
To muszę. Tam jest drugi róg wolny, wiesz?
Tamty?
No.